Powiedziałeś coś nie tak o kościele w średniowieczu? Teraz święta inkwizycja ruszyła twoim śladem. Na twoją szyję założyli skórzany pasek, a do niego przymocowali coś, co wygląda jak dwustronny widelec z ostrymi końcami. Jeden z nich wbija się w mostek, drugi w brodę. Na początku próbujesz trzymać głowę prosto, by zmniejszyć ból, ale długo tak nie wytrzymasz. Ten tak zwany widelec heretyka nie zabijał, ale powodował cierpienie przy każdym najmniejszym ruchu. Tymczasem na naukowej skali bólu ta tortura otrzymuje zaledwie 27 punktów na 140 możliwych. W tym filmie poznasz najokrutniejsze tortury w historii ludzkości. Uwaga, materiał nie jest odpowiedni dla wrażliwych widzów. Zapewniam cię, co najmniej kilka razy w życiu byłeś ofiarą jednej z nich. Po prostu twój kat nie był wystarczająco wytrzymały. Mowa oczywiście o łaskotkach. W starożytnych Chinach była to główna forma karania szlachty. Dlaczego? Bo nie zostawiała żadnych śladów, a ofiara dochodziła do siebie szybko. O ile zabawa nie poszła za daleko. W Europie było jeszcze dziwniej. Do tortur zatrudniano kozy. Ofiarę przywiązywano, a następnie polewano jej stopy słoną wodą, żeby koza zaczęła je lizać. Brzmi zabawnie? Tylko pozornie, bo w stopach znajduje się mnóstwo zakończeń nerwowych, a szorstki język zwierzęcia działał jak żywy pilnik. Po kilku godzinach łaskotki przestają wywoływać śmiech, zaczynają powodować bolesne skurcze mięśni. Tracisz kontrolę nad ciałem, wpadasz w panikę. Doświadczasz skrajnego stresu i wyczerpania. W dodatku te same zakończenia nerwowe, które odpowiadają za łaskotki, rejestrują też ból. Jeśli ktoś cię łaskocze dla zabawy, ciało reaguje śmiechem i lekkim napięciem. Ale jeśli trwa to godzinami, nawet najdelikatniejszy dotyk może wywołać nieznośny fizyczny ból. A teraz wyobraź sobie, że to nie stopy są łaskotane, tylko twoje miejsca intymne. W Indiach podczas przesłuchań na genitaliach umieszczano małego robaka, a na niego skorupkę orzecha, by nie uciekał. Dzięki ruchom ofiara błyskawicznie traciła rozum, a oprawcy dostawali każde wyzwanie, jakie chcieli. Łaskotki mogły zakończyć się nawet śmiercią przez uduszenie, jeśli ofiara dostała skurczu gardła podczas niekontrolowanego śmiechu. Zdarzały się też zatrzymania akcji serca, czy tętniaki mózgu wywołane ekstremalnym stresem. Mimo wszystko na skali bólu ta tortura dostała tylko 32 punkty, bo cierpienie było głównie psychiczne. Bardzo podobnie wygląda kolejna metoda – chińska tortura wodna. Na początku ofiara była unieruchomiona, a potem na jej twarz lub głowę kapano zimną wodą, kropla po kropli. Z czasem to ciągłe kapanie na skórę czyniło układ nerwowy nadwrażliwym.
Brak ruchu i oczekiwanie na kolejną kroplę dosłownie prowadziły do obłędu. Może widzieliście tę torturę w filmach. Paradoksalnie, nie ma żadnych dowodów, że używano jej w Chinach. Po raz pierwszy opisał ją włoski prawnik na przełomie XV i XVI wieku, a w XVIII wieku niemieccy i francuscy lekarze próbowali leczyć nią choroby psychiczne. Sama nazwa chińska tortura wodna zyskała popularność dzięki sztuczce Harry'ego Houdiniego. Ale czy naprawdę działała? Ponieważ wygląda niewinnie, niektórzy blogerzy postanowili ją wypróbować. Testowali ją też pogromcy mitów. Wszyscy wiedzieli, że są bezpieczni i mogą w każdej chwili przerwać, a mimo to przeżyli prawdziwe piekło. Najpierw czuli zimno, pragnienie, napięcie psychiczne i dyskomfort. Potem zaczęło boleć całe ciało. Pojawiły się problemy z oddychaniem. W końcu wybuchła panika i błagania o ratunek. Po emisji odcinka Pogromcy Mitów otrzymali anonimowy list. Autorzy twierdzili, że ta tortura może wywołać zaburzenia psychiczne trwające nawet 20 godzin po zakończeniu. W skali bólu tortura kropla wody zdobyła 40 punktów i wielki znak zapytania, czy naprawdę ją stosowano? Zwłaszcza, że szybko zastąpiły ją znacznie okrutniejsze metody. Jedną z nich był tak zwany szwedzki napój. Nazwę nadali Niemcy. W czasie wojny trzydziestoletniej padali ofiarą Szwedów najemników i maruderów. Tortura wyglądała tak. Przez lejek wlewano ofierze do gardła wiadra najbardziej obrzydliwych cieczy. Od uryny przez brudy aż po odchody. W ten sposób zmuszano cywilów do oddania jedzenia lub pieniędzy. Poza obrzydzeniem i upokorzeniem ofiary często zapadały na śmiertelne choroby. Żołądek nienaturalnie się rozciągał, powodując straszliwy ból. Oprawcy dociskali brzuch deskami albo okładali go kijem, by wzmocnić cierpienie. W skali bólu 46 punktów na 140. Często granica między publicznym upokorzeniem a karą śmierci w męczarniach była cienka. Tak było z tak zwanym Can.
To drewniana obręcz z otworem na szyję, złożona z dwóch ciężkich desek. Nie była przymocowana do ciała, więc skazany musiał trzymać ją rękami i balansować, żeby w ogóle iść. Aby zaostrzyć karę, osobę z kan często jeszcze przykuwano łańcuchami, żeby nie mogła nawet usiąść. W zależności od winy waga obręczy wahała się od 9 do 15 kg. Mogła być kwadratowa, prostokątna, a czasem całkiem nieregularna. Bywało, że nakładano dwie, a nawet trzy naraz. Kan bywało tak duże, że skazany nie mógł sam sięgnąć ust, by zjeść albo napić się. Bez pomocy bliskich umierał z głodu i pragnienia. Ale to nie wszystko. Kan było też narzędziem egzekucji. Skazańca zamykano w wysokiej klatce, a deska kan była zawieszana nad nim. Potem usuwano podporę spod nóg i człowiek powoli się dusił, wisząc na własnej szyi. Tak w Chinach wykonywano wyroki jeszcze na początku XX wieku. W skali bólu 62 punkty. Ale nawet to nie było najgorsze, bo średniowieczna Europa miała jeszcze bardziej okrutną wyobraźnię. To wtedy wymyślono i stosowano tak zwaną kołyskę Judasza. Była to drewniana lub metalowa piramida z ostrym czubkiem, osadzona na podporze i przytrzymywana specjalnym uchwytem. Najpierw wiązano ręce i nogi, a tułów przytwierdzano metalowym pierścieniem do liny zawieszonej u sufitu. Potem powoli opuszczano ofiarę na ostry czubek piramidy. Nie będę opisywać szczegółów anatomicznych, ale łatwo sobie wyobrazić, jak potworny był to ból. I to mogło trwać całymi dniami. Jeśli ofiara nie chciała mówić, do jej rąk i nóg przywiązywano ciężarki, co pogłębiało rany i cierpienie. Mało tego, kołyski Judasza nigdy nie czyszczono, więc były pełne bakterii i gnijących tkanek. Ci, którzy przeżyli torturę, często i tak umierali na zakażenie. W najlepszym razie pozostawali okaleczeni na całe życie i fizycznie, i psychicznie. Dlatego kołyska Judasza uzyskała aż 79 punktów w naszej skali bólu. To już więcej niż połowa możliwego maksimum. Ale pierwszą torturą, która przebiła barierę 100 punktów, była Oubliette. To wąski poziomy tunel z jednym wyjściem przez kratę w suficie. Służył jako więzienie zapomnienia. Dosłownie. Większość ludzi nie mogła się tam nawet wyprostować. A najgorsze było to, że z lochu było słychać ludzkie głosy, czuć zapach jedzenia. I jednocześnie wiedzieć, że nikt po ciebie nie przyjdzie, bo celem Oubliette było jedno – zapomnieć o człowieku i zostawić go na powolną śmierć z głodu, pragnienia i infekcji.
W porównaniu z tym kołyska Judasza to był szybki sposób na zakończenie cierpienia. Oubliette to odmiana zamurowywania żywcem, praktykowana od starożytności na wszystkich kontynentach. W Imperium Rzymskim najważniejsze westalki, które złamały ślub czystości, nie mogły zostać stracone, bo prawo zabraniało przelewania ich krwi. Więc zamurowywano je żywcem. Jeśli myślisz, że to zostało w przeszłości, mylisz się. W Mongolii taką karę stosowano nawet do 1913 roku. Zamurowywanie w każdej formie otrzymuje 108 punktów w skali bólu. Ale co jeśli w tej ciemnej przestrzeni nie jesteś sam? Wtedy mamy do czynienia z zupełnie innym rodzajem tortury – torturą szczurami. Już w pierwszym wieku naszej ery najokrutniejszy cesarz Rzymu Neron wkładał ludzi do beczek z wygłodniałymi szczurami, które żywcem ich zjadały. W Indiach zakładano przestępcom szerokie spodnie, zawiązywano je przy kostkach i wkładano do środka szczury. Domyślasz się, które części ciała cierpiały najbardziej? Ale średniowieczni oprawcy poszli jeszcze dalej. Ofiara była przywiązywana unieruchomiona. Na brzuchu stawiano klatkę bez dna. Do środka wkładano szczury i na górze kładziono rozżarzone węgle. Szczury zaczynały panikować. Na początku gryzły metal, ale potem zauważały, że pod nimi jest miękkie ludzkie ciało i zaczynały się przegryzać przez nie na wolność. Czasem klatkę stawiano na głowie, ustach lub innych miejscach. Tutaj już działała wyobraźnia. I co jest najstraszniejsze w tym wszystkim? W krajach Ameryki Południowej tortury szczurami stosowano aż do lat 80. XX wieku. Na naszej skali bólu 112 punktów. Wydaje się, że nic nie może być gorsze. Ale zanim przejdziemy do maksymalnych 140 punktów, czekają nas jeszcze dwa urządzenia. Pierwsze z nich to ława tortur. Kolejny średniowieczny wynalazek. Wyglądało jak drewniana rama z wałkami na obu końcach. Kończyny ofiary przywiązywano do wałków, a oprawcy zaczynali je powoli obracać w przeciwnych kierunkach. To powodowało rozdzierający ból. Stawy się przemieszczały, więzadła i mięśnie rwały, a czasem łamane były nawet kości. Taka tortura mogła trwać godzinami, a nawet dniami, aż ofiara wyznała wszystko, co chcieli usłyszeć. Czasem specjalnie wyszkolony oprawca pilnował stanu ofiary, by nie straciła przytomności i nie zmarła za wcześnie. Nic dziwnego, że samo zagrożenie torturą na ławie wystarczało, by wydobyć zeznania. Na naszej skali bólu 116 punktów.
Ale nawet ten poziom okrucieństwa przebiła starożytna Grecja, tworząc jedną z najstraszniejszych maszyn tortur w historii. Miedzianego byka. Według legendy został zaprojektowany przez Ateńczyka o imieniu Perilos na zlecenie sycylijskiego tyrana Falarisa w VI wieku przed naszą erą. To była pusta statua byka z brązu z drzwiczkami z boku. Do środka wpychano człowieka, zamykano i rozpalano ogień pod brzuchem byka. Konstrukcja nozdrzy sprawiała, że krzyki ofiary brzmiały jak ryczenie rozjuszonego zwierzęcia. Ale nawet takie barbarzyństwo nie wystarczało. Po egzekucji kości ofiar przerabiano na biżuterię i sprzedawano na targach. Sam wynalazca tego piekielnego urządzenia szybko pożałował współpracy z tyranem, bo pierwszą osobą, na której Falaris przetestował miedzianego byka, był Perilos, jego twórca. Najpierw rozgrzany metal spalił mu skórę, później gorące powietrze zaczęło palić jego płuca. Mężczyzna powoli gotował się żywcem, aż w końcu stracił przytomność lub udusił się z bólu. Ten koszmar otrzymał 130 punktów na skali bólu. Ale to wciąż nie najgorsze, co wymyśliła ludzkość. Oto Ling Chi. Jedna z najbardziej brutalnych kar w historii. Stosowana była w Chinach, Wietnamie i Korei jeszcze na początku XX wieku przeciwko mordercom, zdrajcom i wrogom cesarza. Ofiarę przywiązywano do pala na placu, aby wszyscy mogli patrzeć. Następnie kaci powoli wycinali kawałki mięsa z ramion, nóg, klatki piersiowej. Historycy wspominają, że ofiara mogła otrzymać od 100 do 3000 cięć. Dlatego Ling Chi nazywa się też śmiercią przez 1000 cięć. Choć z medycznego punktu widzenia ofiara zwykle umierała w ciągu 20 minut, niektóre rodziny płaciły katom, by zadali śmiertelne cięcie od razu. Nie łagodziło to bólu, ale miało duchowe znaczenie. Bo według wierzeń okaleczone ciało oznaczało, że dusza nie zazna spokoju po śmierci. Ta przerażająca metoda egzekucji pozostawała oficjalnie w użyciu w Chinach aż do 1905 roku. Właśnie ona otrzymała najwięcej punktów na naszej skali bólu, pełne 140 na 140. Opowiedziałem Ci o tym wyłącznie w celach edukacyjnych. Mam jednak nadzieję, że nie był to poziom tortur. Jeśli lubisz mocne wrażenia bez ryzyka, to na moim kanale znajdziesz jeszcze wiele takich historii. Zasubskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.